Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, dzisiaj na ściance kolejna już sztuka, e, tak naprawdę na przestrzeni ostatnich trzech miesięcy, a wierzcie mi, e, że za R-ką sto dwadzieścia pięć ganiam jak szalony, mimo że R K to kiedyś był egzemplarz, który e, wypełniał prawie cały nasz salon. E, potrafiliśmy mieć ze dwadzieścia sztuk na raz Yamaha R sto dwadzieścia pięć. Niestety, no myślę, że od ostatnich trzech lat R-ek u nas jest bardzo mała ilość, ale myślę, że to za sprawą tego, że po prostu nie jestem w stanie kupić nic zdrowego, nic ładnego, e, a jeżeli jesteśmy w stanie, no to jest to na bardzo sporadyczne sztuki, tak jak chociażby egzemplarz za mną, ale naprawdę R-ek jest coraz mniej z tych najfajniejszych generacji, czyli moim zdaniem z drugiej generacji właśnie, bo ten wypust myślę, że Wam upodobał się najbardziej, mi zresztą personalnie też. To są bardzo fajne motocykle, które najbardziej moim zdaniem imitują coś dużego, najfajniejsza generacja, zresztą nawet wśród większych pojemności, czy to jest R sześć czy R jeden, no to są generacje, które się najfajniej sprzedają po dziś dzień. No i to właśnie uważam, że jest ten model. Słuchajcie, R K S z przebiegiem osiemnastu tysięcy, która ma cały oryginalny komplet owiewek, wierzcie mi, że jest bardzo ciężko znaleźć, ale jest u nas w końcu na salonie. No i od razu Wam przypominam, że jak u nas R K się pojawia, to znika bardzo szybko, więc nie zwlekajcie. No i koniecznie zobaczcie ten filmik do końca. Zobaczcie sami, Yamaha R sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące piętnastego roku. Słuchajcie, w fajnym, e, czarnym, matowym malowaniu, bardzo minimalistycznym. E, tak naprawdę nawet naklejek tutaj za wiele na tym motocyklu nie ma. E, ale co jest ważne, to jest oryginalny komplet owiewek od nowości, czyli to jest taki szary, zobaczcie, matowy kolor, ale z taką minimalną perłą, połączony z czarnym matem, ale też on nie jest taki zwykły czarny mat, tylko z taką minimalną perełką. To właśnie e, między innymi też fajnie podkreślę, że to jest fabryczne malowanie, bo z reguły jak już jest coś pomaluje, no to na zwykły czarny mat. To jest wszystko w serii, nawet fabryczna naklejeczka z boku R sto dwadzieścia pięć, dolny pługi, błotnik, wszystko w serii, więc fajnie został zachowany. No ale myślę, że, bo wspomniałem, że najważniejsze, no najważniejsze to nie jest. Myślę, że z fajniejszych informacji to jest to, że motocykl, słuchajcie, raz, że to jest model z dwa tysiące piętnastego roku, czyli już rok, od którego A B S wychodził opcjonalnie i to też nie jest tak, że od piętnastego każda R K go miała. To może było tak, że niektóre miały, niektóre nie miały, można sobie było to dobrać i to jest akurat egzemplarz, który A B S ma. Czy jest to rzecz po prostu konieczna w motocyklu tej klasy? Moim zdaniem nie. Można, mogłoby tego A B S-u śmiało nie mieć, no ale oczywiście, jeżeli zaczynamy przygodę e, i, i że tak powiem, chcemy motocyklu jeździć dużo, nie, niezależnie od pogody, czyli czy pada deszcz, czy nie pada deszcz, no to na pewno system A B S-u będzie nam pomagał i będzie ta droga hamowania krótsza, więc wiem też po waszych często pytaniach, że na tym A B S-ie wam zależy, więc tu egzemplarz z A B S-em macie, e, więc to jest akurat duży plus. No i tak jak wspomniałem wcześniej, motocykl, który ma fabryczny komplet owiewek, ale oprócz tego ma osiemnaście tysięcy przebiegu. To na pewno jest rzecz, która bardzo pomaga w polskim rynku. Dlaczego? No dlatego, że ten motocykl, jak każda sto dwadzieścia pięć, dzisiaj, mimo że będziecie uważać, że to jest szczyt waszych marzeń, to czas szybko biegnie, zaraz się okaże, że będziecie już się piąć wyżej i trzeba będzie motocykl sprzedać. No to tutaj, jeżeli dzisiaj jest osiemnaście, nawet zrobicie nim dziesięć tysięcy, to wciąż będzie mało i wciąż szybciutko się go sprzeda. Jeżeli zaczniecie na dzień dobry z przebiegu pięćdziesiąt, no to potem już się robi coraz ciężej. Mimo że oczywiście te motocykle są fajne, jeżdżą długo.
Tu akurat zrobiliśmy pewną rewizję silnika, macie nowy cylinder Airsala, macie najwyższej jakości zamiennik. Widocznie ktoś o serwisy olejowe nie dbał, więc tutaj macie zrobiony nowy cylinder. Jeżeli fajnie to za, że tak powiem, to trzecie, to śmiało te trzydzieści tysięcy kilometrów powinno to z wami dojechać. Ale oczywiście od nas standardowo dostaniecie taką książeczkę serwisową, w której będzie wpisany serwis, który my zrobiliśmy, czyli jaki tam olej w silniku, jaka świeca. Tak naprawdę moim zdaniem motocykl bez żadnego wkładu na teraz, bo no tak jak wspomniałem, silnik przejrzany, nowy olej w silniku, nowa świeca, filtr powietrza, luks, akumulator dobry, nowy praktycznie komplet opon, Bridgestone Battlaxy, słuchajcie, z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tutaj jeszcze widać o kolorowe paski w środku i z przodu i z tyłu, bardzo fajnie klejąca się opona, zobaczcie, dzisiaj jest zimno, naprawdę opona, e, teraz nawet jak się sobie ścisnę na rantach, to czuć, że jest mięciutka, więc przód, tył, bardzo fajne opony, dwudziesty czwarty rok, tarcze z przodu z klockami, fajne, z przodu, ta, e, w sensie z przodu i z tyłu klocki fajne, zawieszenie suche. Tak na dobrą sprawę nic bym tu nie robił. Z dodatków też jest całkiem coś tam fajnie pasującego, bo tak, szyba e, wysoka z garbem, przyciemniana, ale z jakimś tam prześwitem, e, z logiem Y Z F. E, kierunkowskazy, zobaczcie, z przodu takie minimalne, z tyłu krótkie U F tablicy rejestracyjnej też z kierunkowskazami, zobaczcie, pływającymi. Jest jakiś taki symboliczny, nowoczesny gadżet się pojawił. No i tak naprawdę tyle. Jeżeli chodzi o układ wydechowy, bo to też częste wasze pytanie, choć tu uważam, że jest mega fajnie, że jest fabryczny, bo fabry-, R X z fabrycznym ładnym wydechem, co zaznaczam, czyli nie przytartym praktycznie nigdzie, jest bardzo mało. Bardzo co prawda grzecznie i cicho pracuje, ale jeżeli do kogoś będzie to niewystarczające, to oczywiście jesteśmy w stanie Wam tutaj wspawać akcesoryjną końcówkę w kwocie okolicach czterystu złotych i macie akcesoryjny układ wydechowy, który będzie już mocnym basem trąbił, więc jest to do zrobienia, jeżeli by Wam akurat na tym zależało. No ale zobaczcie, nawet macie o, o te takie odważniki na, na, na setach, więc y, dla kogoś, kto zwraca uwagę na detale, myślę, że obchodząc go dookoła, jedyne jakieś rysy użytkowe, żadnego jakiegoś, nie wiem, wielkiego pęknięcia, żadnego przetarcia, no tu jakieś na, na naklejce taki drobny zadziorek, no i parę takich symbolicznych rysek, no ale e, nic rażącego, wierzcie mi, że nic takiego, co by jakoś tam pal-, paliło wam e, po oczach, więc fajny egzemplarz. Mm, no cena, słuchajcie, no myślę, że normalna jak za R sto dwadzieścia pięć, mimo że no tanie R-ki to już dawno, dawno za nami, a właściwie powiem wam szczerze, że odkąd sprzedajemy motocykle, to R-ki, no myślę, że od dobrych sześciu lat R K z piętnastego roku kosztuje prawie tyle samo, mm, więc to też plus i minus, no kupę kasy trzeba wydać na dzień dobry, mm, ale tak naprawdę no chcąc mieć największy motocykl w klasie sportowej, to bardzo nie ma co kupić, no bo no co kupić, jakiegoś Chińczyka, Junaka, Rometa, no to myślę, że to nie tędy droga. A z nowych motocykli, no to właściwie no nie ma, no Suzuki maleństwo, Kawasaki maleństwo, mm, do kontrastu no to zostaje jeszcze C B R K sto dwadzieścia pięć, no ale to też są y, nie te lata produkcji, no bo to się skończyło w piętnastym roku i motocykl, bym powiedział, z, w starym klimacie. No a z nowszych, no to tylko nowa R sto dwadzieścia pięć wchodzi w grę. No i pytanie, czy chcecie wydać więcej kasy, no bo te nowe R-ki już cenowo, e, są coraz droższe.
Hmm. No i co? Zapalam yy, dwa kluczyki do motocykla, instrukcja obsługi, książka serwisowa, yy, która, o której tam wspominam, że ją dodajemy, pełny zbiornik paliwa, klikamy zapłon, no i czterosuwowy silnik, który na fabrycznym wydechu yy, no całkiem sympatycznie chodzi. No oczywiście nie zrobimy z tego litra, więc ten dźwięk jest jaki jest, bardziej taki do, do skuterka podobny, ale za to nie męczy uszu. Mm. No, przy fabrycznym wydechu bardziej słychać silnik niż wydech, ale też myślę, że nie ma wstydu i naprawdę fajnie to pracuje. Słuchajcie, wpadajcie do MotoRW. Eee, jeżeli gdzieś tam znajdziecie nas na YouTube, no to możecie obczaić naszą ofertę na motorw kropka otomoto kropka p l. A jeżeli jesteście lokalnie Żyrardów okolice, pamiętajcie, że dowóz motocykla macie w gratisie, z kompletem dokumentów, ze wszystkim. Dowozimy wam taką maszynę, wtedy wyjdziecie prosto do Wydziału Komunikacji go rejestrować. Wtedy koszt rejestracji dla was to jest całe sto dwadzieścia złotych plus ubezpieczenie, więc żadne wielkie pieniądze. No ale oczywiście też możemy wam dostarczyć maszynę pod dom naszym śmiesznym pick-upem, więc zadzwońcie, zapytajcie, ile kosztowałby dowóz motocykla do waszej miejscowości. No i jeżeli jesteście gdzieś tutaj faktycznie z niedaleka, no to zapraszam, zawsze można wpaść, porównać sobie motocykle, bo mamy ich zawsze troszeczkę w ofercie, więc nie krępujcie się, wpadajcie, zadajcie, zadawajcie pytania, no i wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy, wszędzie możecie nas sobie podejrzeć. Więc jeszcze raz, lewa w górę, trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że niebawem do zobaczenia.